Kiedy mieszkałem w Libanie, mogłem mieć sześć, może siedem lat. W tamtym czasie kraj był zrujnowany przez wojnę, a morderstwa stały się rzeczą zwyczajną i dość częstą. Pamiętam, że w szczególnie ciężkich chwilach, kiedy bombardowanie trwało non-stop, siedziałem w domu, naprzeciw telewizora, oglądając bardzo dziwny program. Był to program dla dzieci, który trwał około trzydziestu minut i zawierał dziwaczne, złowieszcze obrazy. Do dnia dzisiejszego wierzę, że była to próba mediów, aby utrzymać dzieci w domu i je sobie podporządkować, ponieważ morał każdego odcinka krążył wciąż wokół tych samych idei. Rzeczy takie jak niegrzeczne dzieci chodzą późno spać, niegrzeczne dzieci trzymają ręce pod kołdrą, kiedy śpią, niegrzeczne dzieci kradną jedzenie z lodówki w środku nocy. Były bardzo dziwne, a w dodatku wszystko po arabsku. Niewiele z napisów rozumiałem, ale w większości przekaz obrazkowy był łatwy do zrozumienia. Jednak rzeczą, która najbardziej utkwiła mi w pamięci, była scena końcowa. Mniej więcej taka sama w każdym odcinku. Kamera zbliżała się do starych i zardzewiałych zamkniętych drzwi. Podczas przybliżania dzikie, a niekiedy nawet agoniczne krzyki stawały się coraz głośniejsze. Było to straszne, biorąc pod uwagę to, że pojawiały się w programie dla dzieci. Wtedy na środku ekranu pojawiał się napis po arabsku. Tutaj trafiają niegrzeczne dzieci. Następnie wszystko zaczynało zanikać, oznaczając koniec odcinka. Jakieś piętnaście lub szesnaście lat później zostałem fotoreporterem. Pomimo czasu, który minął od dzieciństwa, ten program krążył w mojej pamięci przez całe życie, sporadycznie nawiedzając moje myśli. Ostatecznie uznałem, że mam dość i postanowiłem wgłębić się w całą sprawę. W końcu udało mi się odnaleźć lokację studia, w którym go nagrywano. Po zjawieniu się na miejscu odkryłem, że jest opuszczone, odkąd skończyła się wojna. Wszedłem do środka ze swoim aparatem. Wnętrze było spalone, albo wybuchł pożar, albo ktoś postanowił podpalić wszystkie drewniane meble.
Po kilku godzinach ostrożnej wędrówki w głąb budynku odnalazłem odizolowany, oddalony od całej reszty pokój. Musiałem zniszczyć parę starych zamków, a następnie przebić się przez ciężkie drzwi, aby dostać się do środka. To, co tam zobaczyłem, spowodowało, że przez następne minuty nie mogłem się ruszać. Patrząc na pomieszczenie z jego progu. Ślady krwi, fekalia, malutkie kawałki kości leżały rozrzucone na całej podłodze. Mały pokój, a jaka makabryczna scena. Ale tym, co szczerze mnie wystraszyło, co sprawiło, że odwróciłem się i już nigdy nie chciałem tam wracać, był mikrofon przyczepiony do sufitu pośrodku pokoju.